Alright, witam serdecznie w najnowszym filmie S S F A Minecraft. Nie chce mi się tego nagrywać jak cholera. Mam piętnaście innych ciekawszych rzeczy do zrobienia niż ten film. Bijemy trzydzieści level dzisiaj na solosach, akurat. I w ogóle naprawiłem mikrofon. Chodzi o to, że ta nagrywarka była spieprzona i wystarczyło ją zreinstalować. I ja przez trzy lata nagrywania tego nie zrobiłem. I ta jakość mikrofonu taka była do dupy cały czas. Ale właśnie to się zmienia, to się właśnie zmieniło. Yy... Buty. Dobra, zarąbiście. Ty, wyglądam giga dobrze. W sensie, mm, ustrojony jestem giga dobrze, nie? Dawno nie grałem, więc jestem giga nobem. Ale oni są większymi po prostu. Jakby mam, mam takiego farta, że gram z jeszcze gorszymi od siebie, nie? Oj, nie trafiłem. Oj, drugi raz nie trafiłem, ale wstyd. Na szczęście ty bije mnie kilofem. No mówiłem, no Maciusie, Maciusie, same Maciusie dwanaście lat dzisiaj. Dobrze, dobrze. Czy mamy jeszcze kogoś? Mamy niebieskiego, który jest tam. Spróbujmy go porobić jak dzieciaczka już to takiego totalnie, co? Jak się robi dzieciaczka, tak? O kurde, nie mam śnieżek. Nie no, nie przegram tego. Bo jak... O kurde, mam nebo! Co? Ja pieprzę, no, pierwsza przegrana. Ja w ogóle mam takie wrażenie, nie wiem, czy ktoś też tak ma, że Minecraft yy, nie jest dla mnie już. W sensie ten bedrock tutaj, on jest tak bardzo pod dzieci teraz zrobiony. Ostatnio dostałem na mailu wiadomość, że yy, Mojang rozpoczyna event z Universalem. Ci, co robią bajki, jakieś tam minionki i inne, no nie wiadomo, co i tam robią, tak szczerze. I miałem takie, no i co? I trochę pomyślałem nad tym, w sumie doszedłem do wniosku, że w sumie to nic. O, jest mapa świąteczna. I druga jest jeszcze. Mm, dobra. Oj, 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 spokojnie, przeżyjemy to, przeżyjemy to. I zabijemy człowieka. Nice. Moje dwie ulubione czynności, życie i zabijanie. Co on robi? Co ja robię? O mój Boże, i on przeżył i zginął i ja umarłem. No co za gówno. W ogóle nie wiem, czy nie jestem za cicho. Teraz jestem pewnie za głośno. Poczekaj. Wydaje mi się, że teraz będzie ok. Przybliżę się do, do komputera na maksa. Podwinę rękawy nawet, stary. W ogóle mam sweterek dzisiaj świąteczny, więc... Nie wiem, kiedy nagrywam to dwudziestego szóstego grudnia. I just wanna know what you creeping. Goodbye everyone. I'm gonna kill it. I just wanna go to the station and buy some gas. You know to drive. Dobra. Lecimy jeden. No lecimy drugi, ja go tylko dogonię. O kuźwa! Co? N W J X to ten. Hacking. No nie wiem, wszystko. Zbanowali chyba dziesięciu z moich zgłoszeń. <laughs> I dostałem quest pointa normalnie i podziękowania. Dziękujemy za donosy. Spoko, zawsze <laughs> do usług generalnie. Okej, tutaj widzę, że Minecraft Manhunt. Ej, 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 nie, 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 nie. Kolego. Ej, kuźwa mać!
Dobra. Patrz, wszystkich tych porobimy właśnie teraz. Bo jestem giga prograczem tak naprawdę, tylko jestem ukryty. Dobrze, dobrze skrywam ten talent. Dobra. Puk, puk. Czy jeszcze tam jesteście? Nie, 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 nie zginę, nie zginę, nie zginę, nie zginę jakiegoś noba. A, nie zginę od jakiegoś noba, no przecież powiedziałem. Proszę, proszę, nie, nie. Kuźwa mać, stawiam blok, pięć. Masz może spodnie, brachu? Ale w ogóle to jest zabawne, bo ja wyłączyłem y, nagrywanie i sobie chwilkę zagrałem tak, wiesz, bez nagrywania. I taki chorałem wszystkich, ale nie nagrałem tego, nie? Giga mało do trzydziestego levela. O, pier... Witaj, kolego. Nie, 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 nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego. Jest. Kuźwa, tak! Nareszcie! I to się trzeba namęczyć. Trzy i pół prawie koła gier. I trzysta wygranych, stary. Tak się wbija level. Tak się, moi drodzy, wbija level. Idę po Dreama, nie? Generalnie. On nie gra na Bedrocku, więc jestem od niego lepszy już. Nigdy więcej tego nie gram.